Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji nadzoruje Państwową Straż Pożarną, która to straż realizuje zadania związane z przeciwdziałaniem fali wezbraniowej. Głównym instrumentem, który posiadamy w tym zakresie, jest Krajowy System Ratowniczo-Gaśniczy. To 503 jednostki ratowniczo-gaśnicze funkcjonujące w ramach komend powiatowych czy miejskich. Łącznie 30 tysięcy strażaków PSP, ale dodatkowo to 4600 jednostek OSP w systemie KSRG, skupiające około 100 tysięcy druhów Ochotniczych Straży Pożarnej. Dziennie w PSP pełni służbę ponad 5 tysięcy strażaków, przy czym w razie potrzeby szybko ten stan możemy podwoić. W ramach Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego komendant główny Państwowej Straży Pożarnej sformował Centralny Odwód Operacyjny. W skład Centralnego Odwodu wchodzą oddziały i pododdziały taktyczne, logistyczne oraz szkolne. W ramach tych sił może być zadysponowanych 27 kompanii specjalnych, łącznie około 700 ratowników, 280 pojazdów, 96 łodzi, 64 pompy dużej wydajności, 60 pomp małej wydajności, 28 agregatów prądotwórczych, 22 kontenery przeciwpowodziowe z zaporami do podnoszenia korony wałów przeciwpowodziowych. W tej chwili jesteśmy w stanie podnieść o pół metra wały przeciwpowodziowe na długości 80 kilometrów. Ponadto jeszcze komendant główny dysponuje kompaniami szkolnymi, w składzie których jest około 200 słuchaczy. Oprócz potencjału ratowniczego skupionego w ramach SRG do podjęcia działań gotowe są również ochotnicze straże pożarne nieskupione w KSRG. To jest łącznie 11 tysięcy takich straży, w tym też duża ich część na terenach, które są obecnie zagrożone powodzią. Szanowni Państwo, jednostki PSP i OSP zostały zaangażowane do działań na terenie miasta Płocka oraz powiatu płockiego 9 lutego. Te działania są prowadzone do dnia dzisiejszego. W ich zakres weszły cztery generalnie ważne czynności: prowadzenie ewakuacji mieszkańców i zabezpieczenia mienia przed zalaniem w samym Płocku na ulicy Rybaki i troszkę wcześniej w Borowiczkach, gdzie kilka czy kilkanaście domostw było zagrożonych i trzeba było przeprowadzić zabezpieczenie i ewakuację. Poza tym strażacy zarówno PSP, jak i OSP Uszczelniali, zabezpieczali, podwyższali wały przeciwpowodziowe. Największe te działania były w okolicach Kępy Polskiej, gdzie pojawiła się tego typu potrzeba. Poza tym cały czas do dziś monitorują poziom wody i patrolują wały. Ja od strażaków co godzinę dostawałem w tym najtrudniejszym momencie raport o stanie wody, o tym, w którą stronę sytuacja się zmienia. W tej chwili dostaję co 3 godziny informacje. W momencie, kiedy pojawia się jakakolwiek ważna, istotna informacja z punktu widzenia zabezpieczenia przeciwpowodziowego, tę informację otrzymuje prezes Rady Ministrów i minister spraw wewnętrznych i administracji bez względu na porę dnia czy nocy. Strażacy działają, są wspierani przez bezzałogowe statki powietrzne, drony, które pomagają im patrolować teren wałów, teren przyległy, pomagają wykrywać im ewentualne przecieki i miejsca osłabione. Szanowni Państwo, 10 lutego komendant główny PSP zadysponował grupę operacyjną celem wsparcia struktur PSP w Płocku na miejscu działań oraz w celu dokonania rozpoznania w zakresie uzupełnienia potrzeb siłami Centralnego Obwodu Operacyjnego. W tym dniu wraz z komendantem głównym byłem w Płocku, zapoznałem się z sytuacją, miałem okazję zobaczyć pracę strażaków. Z tego miejsca jeszcze raz chciałbym im bardzo gorąco podziękować za to, co robią na co dzień. Czy mogę jeszcze, pani marszałek, chwilkę kontynuować?
Myślę, że sprawa jest tak ważna, że.
Przepraszam, ale źle oceniłem swój czas wystąpienia. Szanowni Państwo, 11 lutego, mając na uwadze panujące warunki atmosferyczne na terenie kraju, komendant główny PSP zarządził stan gotowości w całej straży. Polecił przegląd samochodów, kontenerów, sprzętu różnego typu. Ten przegląd został dokonany. 16 lutego odbyła się taka duża wideokonferencja, w zasadzie posiedzenie sztabu kryzysowego, któremu przewodniczył prezes Rady Ministrów. Wzięło w nim udział całe kierownictwo MSWiA, wzięło w nim udział kierownictwo Ministerstwa Infrastruktury, wzięli w nim udział wszyscy wojewodowie, a także komendanci wojewódzcy i oczywiście komendant główny Państwowej Straży Pożarnej, gdzie premier przyjął meldunki o gotowości, w szczególności w tych województwach oczywiście, które są czy były zagrożone powodzią.
Szanowni Państwo, chciałbym podkreślić, że Państwowa Straż Pożarna, jej kierownictwo cały czas współdziała zarówno z Instytutem Meteorologii i Gospodarki Wodnej, jak i Wodami Polskimi w celu zabezpieczenia wałów przeciwpowodziowych, wymienia się informacjami. Te działania są skoordynowane. Chciałbym także podkreślić, że rząd dysponuje tak zwaną rezerwą klęskową. W momencie, gdyby trzeba było pokrywać straty wynikające z powodzi, nie daj Boże, ale na ten cel mamy zabezpieczone 1 100 000 000 złotych, z czego 900 milionów jest przeznaczone na projekty generalnie przeciwpowodziowe. Są tam także pieniądze przeznaczone na ewentualne zasiłki w momencie, gdyby te sytuacje się zdarzyły. Tam, gdzie były podtopienia, poleciłem wojewodzie mazowieckiemu, żeby te zasiłki we współpracy z samorządem były wypłacane natychmiast. Pani Marszałek, Wysoki Sejmie, bardzo dziękuję za możliwość wystąpienia i przedstawienia informacji.
Dziękuję bardzo, panie ministrze.